Сьогодні ми відправляємося на фронт, відправляємося на автобусі, який
Dziś jedziemy na front. Jedziemy autobusem, który dostaliśmy od naszych polskich przyjaciół.
наші друзі польські надали. Це дуже класний автобус.
To jest bardzo dobry autobus, wariant transportowy.
Був зроблений, звісно, такий транспортний варіант цього автобуса. Ми 8 місць спальних маємо.
8 leżących miejsc.
Обладнання, монітори,
To jest nasze wyposażenie. Monitory, sala operacyjna, aparat do USG, aparat sztucznej wentylacji płuc oraz tlen.
наша операційна, апарат УЗД, ШВЛ, кисень, концентратори. От, цей автобус ми передаємо військовим.
Ten autobus przekazujemy wojskowym. Dalej oni będą go wykorzystywać.
Далі вони його будуть самі використовувати. Ще раз хочеться подякувати полякам і попросити.
Teraz chcemy podziękować Polakom oraz prosić. Potrzebne są karetki.
Нам потреба швидкі.
Karetki, które będą przewozić rannych z takich autobusów do szpitali.
Швидкі, які будуть з таких автобусів завозити до шпиталю.
To po pierwsze. Oraz potrzebne są samochody terenowe, które wywożą rannych z pól bitew do naszego szpitala mobilnego.
Це перше, що нам дуже потрібно. Друге, що нам потрібно, це джипи. Джипи, на яких з поля бою можна вивезти пораненого до нашого мобільного шпиталю. Якщо буде можливість допомогти, це було б супер.
Gdyby była taka możliwość pomocy, byłoby super.
Друзі, будь ласка, збирайте гроші, допомагайте, перемога буде за нами.
Przyjaciele, jeśli będzie taka możliwość, proszę zbierać pieniądze.
Слава Україні!
Sława Ukrainie!
Witam serdecznie telewidzów Mazowieckiej TV, a przede wszystkim mieszkańców powiatu grójeckiego. Nie tak dawno wysłaliśmy autokar mobilny szpital. Nie wiem, sam do dzisiejszego dnia nie wiem, jak to się udało, ale coś wspaniałego i pięknego już jest na linii frontu. Już pomaga. Już za chwilę zobaczymy zdjęcie, gdzie żołnierz ukraiński jest badany przez lekarza USG, które udało nam się zdobyć z Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu. No, wielki sukces, ale myślę, że nie powinniśmy przestawać, bo ten Hitler nowonarodzony, mówiąc tak dobitnie, on po prostu, no ja bym na przykład nie chciał i myślę, że wszyscy nie chcielibyśmy, żeby on stał gdzieś u boku naszych granic. Dlatego powinniśmy wspierać jak najmocniej Ukrainę, pomimo niektórych naszych takich doświadczeń z nimi, bo i ja też miewam takie, ale to nie ma co patrzeć. Ten naród ciężko pracuje u nas i też powinniśmy go wspierać za to, że to PKB nasze też wypracowuje. Także jeśli można, dzisiaj tak jak przede mną przedmówca Igor, prezes Fundacji Szpital na Majdanie, któremu podarowaliśmy ten wspaniały szpital mobilny, prosił O tą taką jeszcze pomoc. Mam na myśli tu bardziej pick-upa, bo to by nas stać było. Myślę, że jesteśmy w stanie uzbierać. Nawet za 16 tysięcy można kupić pick-upa takiego, który by przywoził tych rannych z pola bitwy do naszego autokaru, do tego naszego, ja mówię naszego, bo ciągle będzie nasz, pomimo że go oddaliśmy, ale przez nas wypracowany, przez tą naszą rodzinkę charytatywną, przez wicemarszałka Sejmiku Mazowieckiego Rafała Rajkowskiego, przez pana Sotomskiego Jarka, który nam to wszystko zrobił w Henrykowie. Także myślę, że stać nas na to, żeby pokazać jeszcze, że zróbmy tą jeszcze kropkę nad i. Naprawdę zapraszam do zbiórki w TV Pomaga, która wspomoże jeszcze żołnierzy ukraińskich i wierzę, że w tym roku zwyciężą. Między innymi z naszą jakąś tam małą cegiełeczką. Ślicznie dziękuję. Liczę na nas.